Pegasusa używano w, no, w stosunku do figurantów, którzy w żaden sposób nie stanowili, tak jak świadek zeznał na początku, zagrożenia dla bezpieczeństwa państwa. To jest przykład Krzysztofa Brejzy. I to są ewidentne nadużycia, nadużycia i to tło polityczne tych nadużyć komisja bada.
Rozumiem.
Także ja nie, nie oczekuję od świadka, żeby zeznawał w, w trybie jawnym na okoliczności, które są objęte klauzulami, ale bardzo mnie interesuje, w którym momencie pojawiła się informacja o tym, że użycie tego Pegasusa właściwie no, ma już tło aferalne, czyli w którym momencie zaczęliście jako szefostwo A B W, czy, czy również w ramach Kolegium Służb Specjalnych i tak dalej, dostrzegać również medialny fakt nadużyć wykorzystania tego systemu, który był nie tylko aferą polską, ale ogólnoświatową.
Szanowny panie pośle, tak jak powiedziałem, wedle mojej stanu pamięci, bo nie chcę, żeby tam później mi o pół roku ktoś czy o jakiś czas posądzał, że się rozmijam z prawdą. Medialnie słyszałem o tym koło dwa osiemnaście, dwa dziewiętnaście. Jeżeli chodzi o wy- wykorzystywanie techniki operacyjnej, czyli prowadzenie kontroli operacyjnej przy użyciu wszystkich dostępnych środków, form i metod, jak to nazywamy, nie było działań nielegalnych.